No witajcie serdecznie. Dzisiaj coś nowego na tym kanale, mianowicie jazda na monocyklu. To jest mój nowy sprzęt, który mam od jakiegoś miesiąca i od miesiąca czasu uczę się na tym jeździć, a wcale to nie jest naprawdę prosta sprawa. Monocykl marki Kingsong zakupiony właśnie miesiąc temu, waga około 14 kg. No i tak jak na monocykl to jest naprawdę mało, bo są i większe maszyny, mocniejsze. Ten jest taki do jazdy miejskiej, nieterenowej, uniwersalny, bardzo, bardzo fajny. No i dzisiaj Wam pokażę, jak na tym się jeździ, co na tym się robi i o moich początkach, które wcale łatwe nie były. Zaczynamy. Jak widzicie, jak się wychylicie do przodu, to monocykl jedzie prosto, no i do przodu. A jak się odchylicie, to monocykl automatycznie hamuje, można też jechać nim do tyłu. Co do tyłu wcale nie jest prostą sprawą, trochę to zajęło, ale do ogarnięcia. Jest?
Mhm. He? Tu miałaś jechać. Szalony. Samo jedzie gdzie chce, Ania tylko stoi. Koło ją prowadzi. Dobrze, że jest stretch. Prosty tyłek. Jest! Ściana! Hamuj! <laughs> Sukces!
Najtrudniejsze z tego wszystkiego jest chyba to, że po prostu strasznie bolą stopy. Tutaj, podeszwy. Jest obłędnie, trochę się pojeździ i jest naprawdę ból niemiłosierny. No, niby to kwestia wprawy, ale jak na razie trochę jeżdżę, a stopy i tak bolą. Myślę, że żeby się nauczyć na takim monocyklu jeździć, no to taka minimum godzinka czasu, żeby jakieś tam podstawy złapać, a później no to jest szlifowanie, przyspieszanie, zwalnianie, obroty, slalomy i tak dalej, i tak dalej. Więc no nie jest to wcale proste, ale naprawdę jest super, super sprzęt. Można z nim bardzo fajnie sobie gdziekolwiek podejść do sklepu i bardzo wygodny środek lokomocji. Jeżeli chodzi o cenę, no to jest około 5000 zł. Używkę można trochę dostać tańszą. No nic, ja śmigam dalej, a wy trzymajcie się i do następnego. Papatki. Jedziemy. Uff.